Cześć, jestem Sylwia, a to są Rozmowy przy kawusi. Dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z moją siostrą Julką, która opowie nam, jak wygląda internet i prezentowane w nim treści z perspektywy osoby, która korzysta z niego najwięcej, czyli 13-letniej dziewczynki. Julia, na wstępie opowiedz nam coś o sobie. Ile masz lat, co robisz, czym się interesujesz?
No, nazywam się Julka, mam 13 lat. Mam hobby.
I jakie jest twoje hobby?
Jest to cheerleading i no, dużo oglądam filmów związanych z tym sportem.
Mhm. Z jakich aplikacji najczęściej korzystasz i jakie treści najczęściej tam oglądasz?
Najwięcej korzystam chyba z YouTube'a, z TikToka, ze Snapchata i Instagrama.
A co najczęściej oglądasz na YouTubie?
To zależy, ale najczęściej chyba oglądam Team X albo jakieś filmy o cheerleadingu.
Mhm. A na TikToku masz jakichś ulubionych twórców?
Raczej nie mam. Oglądam zazwyczaj to, co mi wyskoczy, ale to różnie bywa.
Mhm. I jakie najczęściej treści oglądasz na TikToku? Czy to są jakieś takie filmiki DIY, coś, co można odtworzyć? Czy to są jakieś takie filmiki taneczne?
Najczęściej są to takie filmiki jakieś, gdzie można się pośmiać, ale też to są takie filmiki, z których można się czegoś nauczyć, na przykład coś fajnego ugotować, czy coś takiego.
Mhm. Mhm. Okej, czyli filmiki, z których można się pośmiać. Ciekawie. Dlaczego akurat te treści? Dlaczego akurat ta, już teraz Team X, tak? Co najbardziej, na czym polega cały fenomen tego Teamu X, ekip Friza i innych tego typu twórców? Jaki masz na to pogląd?
No, moim zdaniem to no, mogę to określić tak, jak jakby no, nagrywają swoje życie i też no różne.
Mhm. Ludzie to oglądają z ciekawości? Czy to naprawdę są jakieś interesujące treści? Czy to bardziej takie rozrywkowe?
Wydaje mi się, że bardziej z ciekawości albo no, dla rozrywki, z nudów czasem.
Mhm. Mhm. A tam naprawdę są prezentowane takie treści, nie wiem, edukacyjne? Można się czegoś z tego nauczyć?
Wydaje mi się, że czasem tak, ale
Mhm. A możesz podać jakiś przykład? Czego na przykład nauczyła cię takie oglądanie filmów Teamu X?
Nie.
Nie nauczyła cię niczego.
<laughs> Nie.
Rozumiem. Kiedy zaczęła się twoja przygoda z social mediami? Kiedy zaczęłaś oglądać YouTube'a, TikToka? Może zaczęłaś coś działać w tych aplikacjach?
Dokładnie to nie pamiętam, kiedy to było, ale wydaje mi się, że jakoś w 2017 roku, coś takiego.
Ile miałaś wtedy lat?
Albo chyba 9.
I to była taka twoja inicjacja z internetem. Wtedy już zaczęłaś tak świadomie oglądać niektóre treści.
Tak.
Pamiętasz może jacy to byli twórcy?
Już nie pamiętam, ale pamiętam, że na pewno oglądałam jakieś pet shopy, coś takiego.
Czyli takie filmiki, które się nagrywa z użyciem jakichś zabawek i tworzy się takie historyjki.
Tak.
Pamiętam, bo również to oglądałam. <laughs> A powiedz mi, kiedy zaczęłaś coś tworzyć w social mediach, tak publikować jakieś swoje materiały?
Właśnie chyba w 2018 roku, ale tak.
Kiedy miałaś 10 lat? I jaka to była aplikacja?
<laughs> Był to TikTok. I no, ale
No powiedz coś jeszcze, co nagrywałaś? Czy to były pewnego rodzaju filmy taneczne, czy rozrywkowe? Na czym to wszystko polegało?
to było w sumie taką mieszanką, bo i były taneczne, i rozrywkowe, no i różne.
Mhm. Czy były jakieś takie standardowe trendy, mody, które jakoś przyjęłaś i na tej podstawie nagrywałaś?
No wtedy chciałam się bardzo tego nauczyć i nagrywałam, mimo że to mi nie wychodziło za dobrze. No.
Mhm. A powiedz mi, czy te treści, które obecnie oglądasz, to też są treści, które oglądają twoje koleżanki? Czy jesteście zgodne co do wyboru filmów, które oglądacie, TikToków, które oglądacie, czy jednak inaczej to wygląda? Czy te preferencje są podobne, czy jednak troszkę inne?
Wydaje mi się, że podobne.
Mhm. To tak, już mi powiedziałaś, na czym mniej więcej polega fenomen ekipy Friza, Team X i tym podobnych. A powiedz mi takie standardowe pytanie, które ostatnio mi się nasuwa, dlaczego tak wiele osób chce spróbować lodów ekipy Friza? Czy to jest naprawdę kwestia tego, że te lody są tak dobre, czy to jest rzeczywiście kwestia tej popularności ekipy Friza?
To jest bardzo dobre pytanie. Wydaje mi się, że to zależy, bo niektórzy też, no te lody stały się <laughs> bardzo popularne i teraz każdy chce je mieć.
Mhm.
Wydaje mi się, że bardziej z popularności i potem niektórzy też sprzedają te lody drożej.
Mhm. Tak, zdecydowanie się zgadzam. Dlaczego tak dużo osób chce jakby podążać za tymi czołowymi youtuberami? Czy to naprawdę wygląda w ten sposób, że dużo młodych ludzi w twoim wieku rzeczywiście widzi taki sposób na życie w karierze youtubera?
Czy po prostu czerpią wzorce z youtuberów?
Mi się wydaje, że po prostu się wzorują na podstawie tych youtuberów.
Mhm. Mhm. Ostatnio było bardzo popularny wywiad Angeliki Muchy. Może nie kojarzysz, Little Monster. Dziewczyna dużo publikowała na YouTubie od wczesnych lat swojego dzieciństwa, można powiedzieć, i aktualnie rozważa założenie klas dla vlogerów. Klasy profilowane, gdzie uczysz się, żeby być vlogerką. Czy chciałabyś uczyć się w takiej klasie i czy widzisz w sobie potencjał, żeby zostać youtuberką, vlogerką?
Wydaje mi się, że nie widzę siebie w wersji vlogerki, nie wiem.
Mhm.
Bardziej nie.
A czy któraś z twoich znajomych, znajoma jakaś dalsza, bliższa, kolega, koleżanka rzeczywiście myśli poważnie o karierze w social mediach i robi coś w tym kierunku?
Wydaje mi się, że nie.
Nie. A słuchaj, co sądzisz o muzyce youtuberów? Czy zdarza ci się słuchać i czy to jest słuchanie takie naprawdę dla samej muzyki, czy takie słuchanie ironiczne? Żeby się pośmiać czasami, wiesz, o co chodzi.
Czasem, no bardziej tak, żeby się pośmiać, ale czasem też z ciekawości. No, ta muzyka nie jest jakaś najlepsza, więc wątpię, że ktoś tego słucha tak o, dla muzyki.
Mhm. A co sądzisz o różnych dramach w internecie? Ostatnio bardzo popularna była drama, może nie drama, ale taka sensacja związana z filmikiem kamerzysty, pana, który tworzy na YouTubie i nagrał filmik, w którym za pieniądze wyśmiewa się z niepełnosprawnej osoby, płacąc mu między innymi za taplanie się w błocie, rozwalanie sobie cegłówek na głowie, różne tego typu rzeczy. Na pewno słyszałaś, prawda?
Tak, słyszałam. No, ja uważam, że to jest po prostu no, okropne, takie bez sensu to jest w ogóle.
Czy znasz kogoś z twojego otoczenia, kto zupełnie nieświadomie czerpie wzorce z takich osób? Myślisz, że to jest taki powszechny problem, że młodzież wzoruje się również na tych treściach, które nie do końca są prawidłowe?
Myślę, że no, większość osób mi się wydaje, że właśnie nie bierze
Mhm.
jakby przykładu z tych osób, ale też no, istnieją różne osoby.
Mhm. I to jest jednak bardzo prawdopodobne, że taki wzorzec trafi do jakiegoś prostego umysłu, który nie zobaczy w tym nic szkodliwego, prawda?
Tak, dokładnie.
Dlatego trzeba jednak świadomie wybierać te treści, które się ogląda. A co sądzisz o tym, że wiele youtuberów przyznaje się publicznie do swoich problemów ze zdrowiem psychicznym? Zuzanna Borucka, Fagata, wiele jest takich przykładów youtuberek, które jawnie mówią o tym, że mają na przykład depresję. Czy ty jako młoda osoba Twierdzisz, że to jest dobrze, że szerzą świadomość na ten temat, czy wręcz przeciwnie? Może młode społeczeństwo nie potrzebuje wiedzy na temat takiej zdrowia psychicznego, z różnych chorób, zaburzeń.
Ja uważam, że no z jednej strony to jakby nie jest potrzebne nikomu, bo no takie po prostu nikt nie potrzebuje tego wiedzieć, ale też z drugiej strony są tacy youtuberzy, którzy po prostu mówią wszystko swoim fanom i no po prostu.
Mhm. Mhm. I nie zostawiają nic dla siebie.
Tak.
I jak podchodzisz do takiego mówienia bez ogródek wszystkiego w internecie, do takiego nie zostawiania sobie ani odrobiny prywatności, dzielenia się wszystkim z odbiorcami. Czy to jest zdrowe, czy to jest jednak takie szkodliwe zachowanie i jak Twoim zdaniem będzie to wyglądało w przyszłości? Czy to będzie szło właśnie w tę stronę, że to będzie się pogłębiało, czy w tę stronę, że ludzie jednak bardziej będą szanować swoją prywatność, będą ją bardziej świadomie traktować?
No ja uważam, że to właśnie nie jest najlepszy pomysł, żeby dzielić się tam tak swoją prywatnością, bo no to nie jest najlepsze. No w przyszłości mogą potem być jakieś kłótnie albo jakieś nieporozumienia z tego.
Mhm.
I no po prostu uważam, że gdybym ja była taką vlogerką, youtuberką, to no ja bym tak nie robiła.
Mhm. A powiedz mi, czy to też nie jest tak, że te wszystkie dramy, kłótnie w internecie są jednak po to, żeby napędzić jakby swój kanał, żeby napędzić sobie odbiorców, że jednak to jest taki zabieg czysto marketingowy, ale wydaje mi się, że to jest całkowicie uzasadnione. Powiedz mi, czy ty i twoje przyjaciółki, przyjaciele macie taką tendencję do śledzenia tych sporów w internecie, tych dram, kłótni, czy to rzeczywiście jest takie szczególnie interesujące i zyskuje wasze zainteresowanie?
No interesujące to na pewno jest. Mi w ogóle się wydaje, że w dużej mierze to jest po prostu dla popularności i czasem te dramy, kłótnie jakieś to są po prostu są spowodowane takim właśnie dzieleniem się prywatnością swoją w internecie.
Mhm.
Ale też no wydaje mi się, że nie powinno się jakby umieszczać wszystkiego w internecie.
Mhm. A co sądzisz o tym, że bardzo dużo youtuberów próbuje za wszelką cenę zarabiać na swoich odbiorcach, wydając różnego rodzaju ubrania, gadżety, obozy, na które można pojechać? Czy ty jako, załóżmy, Osoba lubiąca oglądać Team X, chciałabyś zakupić, czy może zakupiłaś jakiś gadżet związany z Teamem X, czy jakbyś miała szansę pojechać na obóz z kimś z Teamu X, to rzeczywiście skorzystałabyś z tego?
Wydaje mi się, że nie.
Mhm.
Mnie raczej nie interesują takie rzeczy i mi się wydaje, że to jest po prostu wydawanie pieniędzy w błoto.
Mhm. Co sądzisz o hejcie? Czy doświadczyłaś kiedyś hejtu? Czy kogoś kiedyś zhejtowałaś? Czy ktoś znajomy kogoś zhejtował lub został zhejtowany?
No, ja doświadczyłam hejtu, ale nie przejmowałam się tym jakoś za bardzo, bo no nie ma co się przejmować. To jest bez sensu takie przejmowanie się właśnie.
Mhm. A jak sądzisz, co napędza takich hejterów?
I
Co sprawia, że oni piszą te nieprzychylne komentarze, nawet jeżeli kogoś nie znają i nie zapoznali się z jego twórczością?
ja uważam, znaczy mi się wydaje, że to jest spowodowane tym, że po prostu ktoś kogoś nie lubi, nawet dokładnie nie wie dlaczego, ale po prostu chce napisać albo z nudów, albo no tak po prostu.
Mhm. Rozumiem. A powiedziałaś wcześniej, że dużo osób dzieli się swoją prywatnością w internecie dla popularności. Co twoim zdaniem jeszcze ludzie robią dla popularności? Jak daleko mogą się w tej kwestii posunąć i czy zaobserwowałaś takie zjawiska?
No, zaobserwowałam takie rzeczy, na przykład kiedyś na TikToku widziałam taką dziewczynkę, która po prostu powiedziała, że udusi albo nie wiem, coś zrobi swojemu chomikowi. <laughs> Jak na przykład widzowie, <laughs> jak na przykład widzowie nie wbiją i jej 500 obserwujących.
Aha, czyli jeżeli dziewczynka publicznie na TikToku ogłosiła, że udusi swojego chomika, jeśli ludzie nie... 500 osób nie zaobserwuje jej na TikToku?
Tak.
No musisz przyznać, że absurdalnie to brzmi, z całą pewnością się ze mną zgodzisz. Ale jaki był odbiór tego filmiku? Czy ludzie naprawdę jakby przejęli się tym? Czy rzeczywiście obserwowali tą dziewczynkę z tego powodu?
Właśnie w dużej mierze większość osób obserwowała tą dziewczynkę i ona miała chyba już 10 tysięcy fanów, a ona dalej w ogóle gniotła tego chomika i wszyscy pisali.
Czyli to były filmiki takie z tym chomikiem. Widać było, że to nie jest jakaś taka pusta groźba, tylko naprawdę mogła coś temu zwierzątku zrobić.
Tak. Tak, Potem coś tam właśnie, nie wiem, czy to jest prawda, ale słyszałam, że ten chomik został zabrany, bo dużo osób dzwoniło, no duża liczba osób dzwoniła.
Zareagowała, zadzwonili do jakiejś ochrony praw zwierząt.
Tak.
Bardzo dobrze moim zdaniem. Myślę, że twoim również. Bardzo dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że wywiad był interesujący. Podzielcie się z nami opiniami i koniecznie bądźcie ostrożni w internecie.